Dzisiaj świętujemy Dzień Świętego Floriana. Wspominamy świętego Floriana, jednego z pierwszych męczenników. Jeśli myślimy o świętym Florianie, zawsze pojawia nam się wasze hasło, wasze zawołanie: Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Szanowne druhny, szanowni druhowie, myślę, że doskonale wam znany pan Józef Puczyński powiedział kilka lat temu, że są grupy społeczne, które zasługują na szacunek szczególny. I tą grupą jesteście właśnie wy, drodzy strażacy.
Dziękuję za trud i pracę wkładaną w służbę dla dobra lokalnych samorządów. Życzę również, żebyście Wam i Waszym rodzinom, żebyście zawsze w zdrowiu i szczęściu spotykali się po tych Waszych wyjazdach.
Za całoroczny trud, poświęcenie i służbę naszym druhom i druhnom z całej gminy Pelplin, za to, że codziennie dbają o nasze bezpieczeństwo, animują życie społeczne, za to wszystko na co dzień, za ich obecność serdeczne podziękowania.